Cześć, witajcie. Dawno się nie widzieliśmy, właśnie odpala się Swords and Sandals. Myślę, że gra, którą wszyscy znamy, kojarzymy i myślę, że ona łączyła w ogóle nasze pokolenie, więc wybrałem właśnie ją, żeby sobie przywitać się z wami. Właściwie to przywitać się z wami po tych latach. Ja muszę wam powiedzieć, że ja się stęskniłem. Mam nadzieję, że wy za mną trochę też, ale, ale ja za wami na pewno. To znaczy zatoczyłem koło na swojej YouTube'owej historii. Nie wiem, jak to powiedzieć. W każdym razie, no, chodzi o to, że ja w pewnym momencie, jak pewnie wiecie, zaliczyłem duży skok, ładnie wzrosłem na tych unboxingach, potem się gdzieś tam pogubiłem, ale teraz czuję taki niedosyt. To znaczy udowodniłem już sobie, że potrafię przeżyć bez tego YouTube'a, więc jakby mogę to robić na większym chillu niż kiedyś, bo wcześniej to, wiecie, to było całe moje życie. A teraz mogę wrócić z takim podejściem, że ej, ja po prostu przyszedłem sobie pograć, a jak wy chcecie, to zapraszam was do pooglądania i do porozmawiania, do poznania się. Przede wszystkim chciałbym was poznać, więc jeśli jesteście, oglądacie, to przywitajcie się. Ja się z wami też oczywiście witam. Napiszcie może coś o sobie, co tam u was, co robicie, czym się zajmujecie. Jestem też mega ciekawy, czym aktualnie się zajmują e, ludzie, którzy mnie tam kiedyś oglądali i poznawali. Wiecie, prawdopodobnie, skoro śledzicie ten kanał i wam się wyświetliło to w proponowanych, to kojarzycie to, co robiłem kiedyś, więc zakładam, że, że możemy sobie, sobie na ten temat porozmawiać. Ja wam może opowiem, co u mnie, ale najpierw może skupmy się na grze. Będziemy grali oczywiście z, w Swords and Sandals dwa, więc ja sobie już nałożę słuchawki i stworzymy sobie postać. Więc naszym celem oczywiście będzie wygrać grę, ale ja przyznam, że ja nie jestem jakimś tryhardem, więc raczej to robię bardziej e, zajawkowo. Stworzymy sobie pana Pudełko, pan Pudełko, który ma za zadanie rozwalić całą arenę. Są polskie znaki? Nie ma polskich <laughs> kurwa znaków. No dobra, trudno, zdarza się. W każdym razie stworzymy sobie postać, możemy sobie stworzyć na przykład, na przykład cyklopa. I będzie to cyklop, który ma no, bujną fryzurę, tak jak ja, ma blond włosy, tak jak ja. Znaczy w sumie ja nie mam blond, już trochę mi ściemniały. Nieważne. Dajcie znać, czy wygraliście dużo w tę grę. Jakby jestem przekonany, że na pewno większość z was ją zna i tak dalej, więc nie muszę wam nikomu tłumaczyć. Zresztą bardzo dużo osób ją też let's playowało, chociażby Gimper i tak dalej, więc myślę, że skoro miejsce się zwolniło, to raz na parę lat można sobie taki let's play obejrzeć. Obecnie chyba nikt z takich większych twórców tego nie nagrywa, więc uznałem, że a zrobię comeback, zobaczymy, jak mi pójdzie, zwłaszcza że tak jak mówię, ja nie jestem jakoś turbo obeznany, więc jak macie jakieś porady odnośnie tego, jakie skille wbijać i tak dalej, to będzie też super powymieniać się doświadczeniem. Ja będę próbował i uczył się na błędach i słuchał tego, jak się denerwujecie w komentarzach, że mi nie idzie na przykład. Ale mniej więcej wiem, o co chodzi. To znaczy strength to są chyba ilość obrażeń albo zdrowie, ale nie jestem tak pewien na sto procent. Agility to ogólnie pojęta zwinność i strzelanie z łuku, więc to jest bardzo ważna umiejętność, przydająca się. To jest bez tego praktycznie chyba nie da się przejść gry, tak mi się wydaje, więc w to bym na pewno władował parę punktów.
Atak, czyli siła obrażeń, ale to chyba zadawanych mieczem. Defense to szansa na to, że te obrażenia wroga w nas wejdą. Vitality zdrowie. Charisma to chyba nawet można kogoś krzykiem zabić, jak się e, dużo w to naklika. E, no i mamy jeszcze stamina, no to wiadomo, magika to wiadomo, nie? No więc ja bym władował na pewno trochę w defensa i na pewno trochę w to agility, bo będziemy dobrze strzelać z łuku i w razie czego będziemy w stanie się wybronić, jeśli ktoś nam będzie chciał coś zrobić. Więc wchodzimy do gry, musimy się pozbyć pierwszego przeciwnika, który jest no noobem. Ja nie wiem, czy to się w ogóle da przegrać, tak szczerze mówiąc, więc jeśli to się uda, to... E, jeśli się nie uda, to będzie śmiesznie. <laughs> Dobra. Nie wbiłem nawet punkta w charyzmę, a go rozjechałem e, na hita, a, i to krzyc-, krzycząc, nie? Więc no to jest level easy akurat. Nie ma się z czego cieszyć. A właduję w to agility, bo na pewno pierwsze co zrobię, to kupimy prockę, no bo bez procki tu, tu w ogóle nie będzie, nie będzie przejścia dalej. Hmm. Bo tu można kupić chyba taką podstawową za tysiąc siedemset, nie? Więc to jest taki dobry start, żeby, żeby w ogóle zacząć. Ta gra jest w ogóle na Steamie, ja ją kupiłem na Steamie, żeby móc sobie zapisu-, zapisywać i ją sobie tutaj nagrywać. Myślę, że, myślę, że to jest taki film, który jest taką próbą, powiedzmy, zobaczyć, chcę zobaczyć, jak to się potoczy na tym kanale, ilu was tutaj jeszcze jest. Dla mnie dużą satysfakcją byłoby zdobycie, e, tysiąca wyświetleń pod tym filmem, jeśli się uda, to zajebiście. Chciałbym sobie od czasu do czasu z wami pogadać i powymieniać się doświadczeniem. Ja obecnie, jakbym miał wam powiedzieć, czym się zajmuję i co robię, to robię w zasadzie to, co robiłem do tej pory, tylko że nie świecę twarzą, chociaż już zacząłem zakładać nowe, kolejne kanały, więc mm, ktoś tam, ktoś mógł mnie już gdzieś tam poznajdywać i tak dalej. Ja na pewno będę sobie próbować jeszcze YouTube'a robić w różnych innych miejscach i prowadzę sobie spokojne życie, pracując. Może wam kiedyś jeszcze o tym opowiem. E, tak, ale jestem jednym z tych YouTuberów, o którym powstawały filmy, że, że poszedł do pracy, więc e, nie czuję się z tym źle, szczerze wam powiem. Nieważne, nie przyszliście tu słuchać mojego gadania, przyszliście tu zobaczyć, jak się <laughs> nawalamy, więc wchodzimy na duela. Oczywiście będziemy nawalać z łuku, bo to inaczej nie ma totalnie sensu, żeby go pokonać. No i to jest jedyna słuszna strategia, musimy to pchnąć dalej, bo ja się rozgadałem strasznie na początku, a może to właśnie powinno wyglądać tak, że wy sobie pokomentujecie, a ja potem odniosę się do waszych komentarzy, więc zachęcam do, do wspólnej dyskusji. Tymczasem skupmy się na grze. Ej, czterdzieści procent na to, że wejdzie krzyk, to całkiem dużo. No... Okej, dobra, może po prostu walnę go z tego łuku, będzie szybciej. O, blokuje skubany. No dobra, jeszcze raz. O, kurde. No dużo ma tego defensa, może być ciężko.
Strasznie ma go dużo. O, ja potrzebuję armora. Skubany. No, rozwali mnie. Ale gówno. No, straszne gówno. Aaaa, <laughs> dobry początek, <laughs> bardzo dobry początek. Dobra, ja muszę kupić coś do obrony, bo, bo widzę, że o, a szesnaście armora, to dużo. To dużo. Dobierzemy. Nie, to weźmy sobie jakieś naramienniki, bo tu chodzi o to, że wiecie, w tych duelach chodzi o to, żeby nie dostać żadnego damage'u i damage'u w sensie na klatę, jako, jako zdrowie, nie? Więc jak już mamy jakiś naramiennik, to szansa na to, że ten strzał wejdzie, jest o wiele, o wiele, o wiele, o wiele mniejsza. No i jest szansa na to, że to rozwalimy. Nie wiem, czy to się, czy to się uda. Ale nie, no dobra, ten ma piętnaście defensa, więc, znaczy armora. Jezu, armor z defense, mylę takie rzeczy podstawowe. Po prostu śmiało nawalajcie mnie w komentarzach za takie drobne pomyłki. W końcu się rozkręciłem trochę, więc e, może tym razem pójdzie łatwiej. O, sześć? No dobra, teraz powinien paść. Zobaczmy, czy mam farta. No i zajebiście, gambling wszedł. No dobra. Teraz tak, agility. No szkoda, że tu nie jest podpisane, co daje co, nie? Mm. Myślę, że ten agility nie jest złym pomysłem, aczkolwiek no atak też widzę, że może się przydać, więc dodam tu troszeczkę do tego ataku na wypadek, jakbyśmy się musieli tym mieczem jednak nawalać. E, warto mieć to agility, ale... Ale warto mieć też szansę w razie czego się bronić. tysiąc dwieście za najtańszy mieczyk. Nie no, tragedia, jest naprawdę, naprawdę jest źle. Więc ja może sobie wejdę, kupię sobie jeszcze jakieś rzeczy do armora, dwanaście. Za czterysta golda, to nie tak źle. Buciki, osiem za sto dziewięćdziesiąt. Okej. dwanaście, dobra, czyli chyba mogę kupić dwa itemy. Mogę kupić to, buty. I mogę kupić sobie, to są za czterysta trzydzieści dwa, to jest za sto osiem golda, to tanio. Dobra, i weźmy sobie to. No, ile mamy teraz defensa? Zaraz zobaczymy, ale to już powinno wystarczyć, żeby przeżyć trochę dłużej. I nie paść po prostu <laughs> tak szybko. Man, mam trzydzieści sześć, ale on ma pięćdziesiąt osiem pieprzony. Nie wiem, czy to się uda. Ej, dużo, ale wjechało. Ten agility to jest chora umiejętność. sześć. sześć, zajebiście. No, mogło być lepiej, ale powinno nam to wystarczyć. Dobra, jebnijmy go. O. Normal. O, ta... Kurde! <laughs> No, słabo. Straszna cienizna. Nie podoba mi się to ani trochę.
Ale dobra, wszedł kryt, tym razem było trochę łatwiej. E, oddało nam. Dobra. Mm. No jako, że nie idzie nam za dobrze. Tysiąc golda, dalej nie stać nas na mieczyk. Widzę, że oni nas tu biją całkiem ostro. Nie podoba mi się to ani trochę. Ile shield kosztuje? tysiąc siedemset. Boże, strasznie jest drogi. sto osiem golda za to. dziesięć. Dobra, kupmy jeszcze trochę tego armora. Bo widzę, że bez tego to będzie ciężko. tysiąc dwieście shield. Znaczy, to jest moja pierwsza strategia. Tak bym robił, wiesz, mogę zrobić research i kupić jakieś lepsze rzeczy. Aha, to już mam. No dobra, to może nie wydawajmy głupio kasy. Eee, o, mogą nam hajs chyba podrąbać, jak nie weźmiemy spania w tawernie, więc ja, ja, ja wydam te sto dwadzieścia golda na tą tawernę, żeby, żeby po prostu nie stracić tego golda, który udało mi się zebrać. Spróbujemy chociaż dojść do pierwszego turnamentu, bo tam się bijemy już z bossem i to będzie moment, w którym e, mogę przepartolić już e, tą postać. I wtedy po prostu zrobię sobie przerwę na tutoriale i w kolejnym odcinku przygotuję się trochę bardziej. Jezu, ile on ma defensa? sto siedem. Strasznie dużo. Bombard chyba zadaje więcej obrażeń, ale ma mniejsze szanse na wejście. Nie jestem pewien. Ty, no nie wchodzi. Jakaś tragedia. Idź sobie stąd, człowieku. Spróbujemy go zakrzyczeć, może się uda. Co za szmaciura zrobiła ciała. Nie, no dobra, to się nie uda, chyba to przerąbię. Boże, co za chuj. No nie idzie, nie idzie w ogóle. Trzy. Co to jest? Dobra, wszedł kryt, na szczęście. Uff, ale to było trudne. Ej, dobra, teraz jest trudna decyzja. Agility, albo więcej agility. Ale mam mało tych strzał. To jest, to jest przerąbane, więc nie wiem, ja bym szedł albo w defense, albo w atak. I sprawa się robi poważna trochę i nie wiem, jak to, jak to ugrać. Plus staminy nie mam wcale dużo, prawdę powiedziawszy. Ja może właduję trochę w tego defensa. Atak i z trzy defensa. Zobaczymy, czy to mnie uratuje przed y, śmiercią <laughs> pewną. Albo kupię sobie lepszy łuk. A, dwa pięćset. To nie byłaby taka zła decyzja. Ale może, może jednak pójdziemy w mieczyk. W razie czego, żeby ten mieczyk mieć, bo widzę, że on się tu przyda.
Więc to będzie mieczyk, w którym będę się lał z bossem. Nie wiem, czy miecz to jest w ogóle dobra decyzja, ja to chyba powinienem przejść grając z tym krzemieniem cały czas. Tak mi się wydaje. No tak, ale w sumie nie, no to jest ostatnia rzecz, którą mogłem kupić w ogóle. Bo już jest tournament. Dobra, słuchajcie, nie, dobra, to zobaczymy w tym odcinku, czy ta gra ma sens. Ja aż usiądę trochę wyżej, żeby się skupić lepiej na grze. A jednocześnie muszę się trochę, o, obniżyć kamerkę. Dobra, spróbujemy, zobaczymy, czy to się, czy to się uda. Jestem złej myśli, szczerze powiedziawszy. Ta, ta gra jest trudniejsza niż myślałem po latach. Mamy trzech przeciwników, a potem jest John the Butcher. Dobra, ee... <laughs> to się nie może kurwa dobrze skończyć. dwadzieścia trzy, ej, ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. dziewięć, też ładnie. sześć, zajebiście. Ej, to chyba wejdzie. dwanaście. No ma strasznie dużo zdrowia. Nie podoba mi się to. A ja mam na Quicka siedemdziesiąt dwa, na normala pięćdziesiąt cztery. Spróbujmy normalem go zrobić. O, osiem. sześć. W sumie nie tak dużo, prawdę powiedziawszy. On ma jakiś zajebisty młotek w ogóle. No jak mnie walnie, to za trzydzieści chyba, nie? Dobra, spróbujmy. O, skubany. Dobra, wiecie co? Ja se ucieknę, bo ja se <laughs> muszę pospać trochę. Nie, staminkę trzeba naładować, bo to inaczej nie ma sensu. O, skubany. Dobra, spróbujemy go walnąć. sześć, dobra. To może na powerze. osiemnaście? Dobrze, ale on za dwadzieścia trzy mnie bije, skubany. Nie wiem, czy to się, czy to się uda. Słuchajcie, będę potrzebować waszej <laughs> porady, jak przejść tą grę, bo ja, ja jestem mega złej myśli. Może jestem pesymistą, ale jak to się uda, to zajebiście. Normal, normal. Idziemy. O Boże, i co tu się... Nie wiem. Ja się muszę wyleczyć. Słuchajcie, to jest do zrobienia, ale zrobimy to taktycznie. Ja sobie ucieknę i sobie pośpię, odnowię sobie z healtha, tylko że on będzie miał sto dwadzieścia healtha, ja będę miał sześćdziesiąt, to trochę słabo. No dobra, ale sobie pośpię. Tu jest jakiś kamień. On chyba oznacza, że się mapa kończy, jakbym miał strzelać. Dobra, ee... może jakiś kryt wejdzie? <laughs> Dobra, próbujemy. No nie ma, nie ma rady. No. Skubany. sześć. Na quicku go biję za sześć. Strasznie mało. Ale ta walka jest nudna.
Jeszcze. Muszą, muszą tak z dwa powery wejść pod rząd. O, Jesus. Ciekawe, co to robi. Bo myślałem, że go odepcham, nie? Bo chyba jak ma się dużo stręża, to go odpycha tak na drugi koniec mapy. Mm, ale, ale to totalnie <laughs> nic mu nie zrobiło. Ej, dobra, ja chyba padam w tym momencie. Zdam, je, jeszcze trochę prze, przedłużę ten pojedynek. Aczkolwiek to nie jest dobry start rozgrywki. I widzę, że bez, bez waszej porady się tu nie odbędzie, nie obędzie po prostu. Ale dobra, słuchajcie no. Nie będę tego przedłużał, bo widzę, że rzeczywiście potrzebujemy tutaj e, waszego wsparcia. O, a może jednak. Jakby wszedł teraz dwa razy power z rzędu, to go zrobię. Ale jak on uderzy mnie raz dobrze, to ja umieram, nie? No i chuj. O, prawie. To może jakiś quicek. Dobra, nie, jeden normal albo jeden power powinien go załatwić. Może boję się, że normal nie załatwi go do końca. O, jeszcze raz. Gówno. Ale sraka. Ale sraka. Noż kurna mać. No żeż... No nie zrobię tego. Jeszcze, jeszcze, jeszcze ostatnia szansa, nie? Ostatnie podejście. Ale już było blisko, już było naprawdę blisko. <laughs> Dobra, e, idzie. O, od razu uderzył, pieprzony. Dobra, powera. No nie wchodzi. Co za dziadostwo, normal. Normal idzie. Ale nie wszedł drugi raz. dwanaście. Nie ma, nie jest źle, nie jest źle. Ej, teraz to wygrywamy. Tylko musi wejść najlepiej z dwa razy normal albo z raz power przynajmniej. No nie wszedł. Dziadostwo. Normal. siedemnaście. osiem. osiem. Dobra, powerek jakiś. osiemnaście. Mamy to. Mamy cię chuju. sześć. sześć. Jeszcze raz. Kurna mać. Quickiem trzeba go zabić do końca. sześć. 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 Jezu, on się szybciej regeneruje niż się go bije po prostu. <laughs> Dobra, udało się. Ale to było przytryhardowane strasznie. To, to, <laughs> to był dziwny pojedynek. Dobra, a nie, to jeszcze... Jeszcze jeden i... I boss. Ej, dobra. To w ogóle bez porównania, gość ma dwa armora, nie? Co to ma być? Dobra, to weźmy go z bombardowania, to pójdzie szybciej.
Ej, ale w ogóle go tak nie bije go jakoś sensownie. Dobra, no idziemy, bo tu nie ma sensu czekać z nim. Niech wiedzie, wiedzie jakiś normal, z dwa razy najlepiej, to, to będzie po nim, nie? Ty no, ale wbiłem tyle tego ataku, a ja wcale ich nie biję jakoś. Znaczy, nie biłem, nie, co prawda nie wbiłem jakoś dużo tego ataku, wbiłem troszeczkę, nie? Ale mam wrażenie, że moje szanse na trafienie to jest w ogóle jakaś bardzo, bardzo niska. Ja nie wiem, czy ja tego Butchera zrobię. Zajebiście, udało się. Ale to nie było łatwe. Szkoda, że levelu nie wbiłem. Patrzcie, jak mało mi brakuje, to bym sobie jeszcze parę punktów wrąbał w atak na przykład, nie? Dobra, zaczyna się. No to jest... Dziękuję wam bardzo za, za let's play. <laughs> W tym momencie gra się kończy, nie? Dobra, spróbujemy bombardowaniem. W sumie gość ma niedużo wyższe statystyki niż, niż ten pierwszy, z którym się lałem, nie? Miałem naprawdę pecha, ale ile on blokuje? Jakie on ma staty? Info? To się da zobaczyć chyba, nie? A tu nie widać jego statystyk, szkoda. Ale tu w ogóle, o, weszło raz za siedemnaście, nie? Do, coś weszło. Nie jest źle. Ale podejrzewam, że jak on, on mnie rypnie, to za pięćdziesiąt, nie? I on z powera bije, pierdolony. Nie wiem, czy to się uda, widzowie. O, za dwadzieścia. Boże, ile on bije. Powerem go. Nie weszło. Ale gówno. osiemnaście, zajebiście. Jedźmy z, jedźmy z nim. Jest szansa, jest szansa, jest szansa, kurna. Ale ile on ma staminy? Sześć. Sześć. Ja pierdolę. <laughs> Nie, nie wiem, czy to się uda, ale jak się uda, to zajebiście. To od razu mi piszecie porady, jak to, jak to ugrać, tą postać, żeby to jeszcze uratować. Power. No nie, <laughs> dobra. Nie, dobra, słuchajcie. E, zaczniemy sobie jeszcze raz. Tym razem już na poważnie. Napiszcie w komentarzach, jak według was zbudować dobry build postaci, która przejdzie ten poziom dalej. Dajcie swoje pomysły. Najlepszy pomysł na postać wykorzystam w odcinku. Oczywiście pozdrowię również na kanale. I pozdrawiam was wszystkich. Dzięki za oglądanie. Fajnie, że widzimy się po latach. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze w kolejnym odcinku. Do zoba.